Witam kochani bardzo serdecznie, tym razem z mojej szklarni. Chciałam Wam, e, słuchajcie, pokazać, jak na dzień dzisiejszy wygląda system korzeniowy moich pomidorków. E, ja e, pierwsze swoje pomidory wysiewam w drugiej połowie lutego. Kiedyś nawet e, siałam kilka w styczniu, z początkiem stycznia. No i muszę Wam powiedzieć, że o tej porze roku już miałam pierwsze swoje koktajlówki na parapecie w domu, ale ja już się w to nie bawię, bo zbyt dużo sobie wzięłam, słuchajcie, na głowę, jak na moje możliwości. Mam jeszcze pełno, pełno, słuchajcie, sadzonek do przesadzenia, do przepikowania. Yy, trochę przepikowałam, trochę nie przepikowałam. Reszty to już chyba w ogóle nie będę pikowała, tylko od razu wsadzę w docelowe miejsce do ogrodu. Ale poczekam jeszcze tą jedną noc, dlatego że no dzisiaj u nas w nocy było bardzo zimno, było na minusie, miało być plus jeden, a jednak y, był szron, był szron nad ranem. No i zobaczcie na ten jarmuż. Przecież on już woła o pomstę. No on już powinien być dawno w ogrodzie. Groszek e, pachnący, pnący to u mnie jest raczej zwisający. <laughs> No w tak małym pojemniczku, no morduje się, no ale te wierzchołeczki, no ma dosyć ładne, mocne, grube. Także już na dniach na pewno powędruje na swoje docelowe miejsce i dostanie no dużo, dużo więcej ziemi, tak. Ta lwia paszcza, no, no zobaczcie, lwia paszcza, no w tym pojemniczku, no przecież już nie będę jej pikować, bo to nie ma sensu już jej teraz pikować. Pójdzie od razu też na miejsce docelowe do ogrodu, tylko tak wiecie, ja jeszcze tak muszę poczekać, zanim te wszystkie bananowce, bananowce jakoś powsadzam, no bo u mnie jest ciasno, no i jak takie małe sadzoneczki teraz gdzieś tam powsadzam, które miałyby rosnąć pod bananowcami, no to, to, to się mija z celem, no bo to nie da się tego zrobić, ponieważ no pod bananowca trzeba wykopać naprawdę dość głęboki otwór. Tutaj te chabry, bo to są chabry, chaber bławatek, który po prostu główkami zaraz wybije tą, pół, tą półkę, także też część już tych chaberków wsadziłam do ogrodu, dobrze się mają, ładnie rosną, no i te, te też muszę już niedługo wsadzić. Także tak.
<coughs> Przepraszam. No i dalej tutaj y, taki sobie, słuchajcie, y, braciszek rośnie, czyli bratek. Sam mi się wysiał w tej doniczce. No dopóki jeszcze jest miejsce, no to niech sobie tutaj wisi, bo ja lubię popatrzeć na takie drobne kwiatki. Ale w sumie on spokojnie może sobie być na zewnątrz, bo, bo bratki nie boją się tam żadnych przymrozków. No i dalej, jak widzicie, mam na półeczce pomidorki. One same, słuchajcie, przepraszam za te hałasy, u mnie to zawsze, ja, ja nie mam kiedy filmu nagrać, żeby nie było hałasów jakichś. Po prostu mój mąż teraz obróbki do garażu przykręca, więc no, no niech przykręca. <laughs> Jak widzicie, te pomidorki same sobie stoją, bez żadnych podpórek, jak na ten moment. Nic mi tu się nie przewraca. Łodyżki mają no, dosyć takie, wiecie, no grube, mocne i solidne. Nawet już, gdzie będzie, do, o tu jest widać, wilczki puszczają, także będzie trzeba już pilnować, słuchajcie, tych, tych pomidorków, żeby nie poprzerastały. Dalej stoją sałaty, też czekają na wyprowadzkę do ogródka. A zaraz pokażę Wam, pokażę Wam, teraz Wam pokażę, nie zaraz, tylko teraz, słuchajcie, te sałaty, pamiętacie, jak pokazywałam na jednym z moich filmów, te takie wyciągnięte, archaiczne siewki, co popikowałam, no i tak wyglądały, jak wyglądały, a teraz zobaczcie, tak wyglądają. Ja może jedno ściągnę, bo ja sama tutaj z dołu nie widzę. Słuchajcie, tak szybko, bo to strasznie ciężkie jest. O. O. To jest bodajże Lolo Rossa. Muszę powiesić, bo na jedną rękę to ja nie dam rady. O. Obok wisi sałata dębolistna, Apache, taka bardzo ładna, dekoracyjna i smaczna sałata. No tu jest, słuchajcie, krucha Regina, ale no nie o sałatach dzisiaj mówię, bo ja mam ich bardzo dużo, <laughs> więc mogłabym też dużo opowiadać. To może przy okazji innym razem. No jak dalej widzicie, też pomidorki stoją na półeczce. Wszystkie łodygi mają proste jak drut. Tutaj taki był y, mały mankament, bo dzisiaj rano, y, dzisiaj rano jak tu przyszłam do szklarni, to te wszystkie y, trzy i ten czwarty pomidorek leżał na ziemi. Ten jest złamany. Leżały na ziemi, bo mąż rano otworzył szklarnię, żeby się wietrzyło i podejrzewam, że po prostu moje kotki tutaj wpadły i sobie zabawę urządziły. Ale w sumie nic im się nie stało. Jak widzicie, o, większość z nich to już zawiązują pąki kwiatowe.
Także już niedługo będą kwitły. Trzeba naprawdę już szybciutko je wsadzać do większej ilości ziemi, no bo, no bo to już pora najwyższa. Jak ja sobie... Aha, jeszcze Wam pokażę tu, że grill jeszcze dalej stoi. No już niedługo. No stoi, bo bardzo mi się tu przydaje, ale w tym miejscu będą prawdopodobnie rosły ogórki węże, więc to na już go nie musimy zabierać. No ale jak to się wszystko rozrośnie, to, to my po prostu z nim stąd nie wyjdziemy, więc no niedługo będzie trzeba się z nim stąd pożegnać. Ostatnio to sobie nawet, słuchajcie, kiełbaskę robiłam i kaszankę na grillu, jak tu pracowałam w szklarni, więc, więc naprawdę wodę sobie podgrzać, słuchajcie, do umycia rąk, no cokolwiek, bardzo, bardzo się przydaje. No i te moje kamienie, które tutaj, może nie wszyscy widzieli, no to słuchajcie, ja może pokażę tak szybciutko od razu przy okazji, jak ja robię i co ja robię, żeby temperaturę sobie utrzymać w szklarni. Jak i mi jest zimno, i roślinką, o, to nagrzewam sobie, słuchajcie, te kamienie na tym grillu, na jednym palniczku, na minimum. One się nagrzewają, palnik yy, wyłączam. No i wtedy, wtedy yy, trzyma tutaj temperaturę, tak. Yy, tutaj, tutaj mam te papryki, które mi się przetrzymały przez zimę. Trochę mnie te listki niepokoją, bo takie jakieś dziwne przebarwienia mają, więc będę musiała zaraz im się dokładnie przyjrzeć, czy tu przypadkiem się nie rozgościł przędzior, ale już mają pąki też, o widzicie, mają pąki, niedługo będą kwitły. Yy, tutaj też, słuchajcie, jest taki mój stół roboczy. No stół roboczy może to on nie wygląda za, estety-, za estetycznie w szklarni, ale no musi być stół roboczy, bo ja tutaj mam, mam wszystkie narzędzia, przyrządy, yy, półeczki, yy, wieszaczki. No i chcę Wam pokazać tą starą wagę, gdzie też chyba kiedyś widzieliście na moich filmach. Ona tutaj stoi, czeka już, czeka po prostu, żebym ją odnowiła. Zabieram się do tego już ładnych parę lat i się zabrać nie mogę. To jest taka bardzo stara, słuchajcie, zabytkowa waga. Były, były do niej jeszcze odważniki i te talerzyki, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem, gdzie się zapodziały. Prawdopodobnie były w garażu, a jak były w garażu, no to wiecie, na pewno już przepadły. No więc tak, kochani. Zobaczcie też, jak ja sobie właśnie radzę z tą nadmierną ilością sadzonek. Aczkolwiek to nie są moje wszystkie pomidory. Nie liczyłam dokładnie, ale około stu sadzonek to będzie pewnie jeszcze w domu, jak nie więcej. No oczywiście nie wszystkie te pomidorki y, powędrują do mnie, do ogrodów, do donicy czy, czy, czy do gruntu, bo tutaj też dużo osób jakby zamówiło u mnie, <laughs> zamówiło u mnie pomidorki, więc to są, y, część też jest, do, idzie do rozdania. No ale zobaczcie, kochani, To są takie, słuchajcie, doniczki po surfiniach z wieszaczkami. Świetna sprawa. Ja kiedyś w ogrodzie, w zasadzie cały ogród miałam w surfiniach, no i tych doniczek mi się sporo przez lata nazbierało i naprawdę teraz bardzo, bardzo mi się przydają, bo popodwieszałam sobie tak, o zobaczcie, po trzy sadzonki, po dwie, ile tam weszło, też żeby nie miały za ciasno, powkładałam, powkładałam właśnie do tych doniczek, podwiesiłam sobie pod sufit, tu jeszcze sobie mogę jeszcze nawieszać. Zobaczcie, ile jeszcze jest miejsca. Szklarnia jest bardzo porządna, tutaj nie ma się o co martwić, że coś się wygnie, zawali, bo tak jak na niektórych filmach właśnie producenta, czterech chłopa się podciągało na tych relingach i, i tu się nic nie wygięło, nie ma takiej możliwości, także można wieszać ile, ile wlezie, że tak powiem brzydko. Także to jest bardzo pomocne, to jest naprawdę bardzo fajne, bo, bo oszczędzamy sobie sporo miejsca. No teraz sobie wyobraźcie te wszystkie pomidory, jakbym miała tutaj yy, i te wszystkie wiszące choćby właśnie doniczki ustawić na dół. No, no nie miałabym tutaj już miejsca i nie miałabym się jak ruszyć. A tak to naprawdę, naprawdę jeszcze jest sporo miejsca. No i tu, kochani, już kilka dni temu wsadziłam, yy, wsadziłam pomidorki do, do gruntu. Zobaczcie, jak ładnie wyglądają, jaką mają soczystą zieleń. Tutaj, yy, a, bo te papryki jeszcze miałam pokazać. No tu są pomidorki. Bób jeszcze trzeba wsadzić, bo już większość jest posadzony, bardzo ładnie rośnie sobie w ogrodzie. Ta soczysta zieleń tych pomidorów. Ja Wam zaraz coś powiem o tej soczystej zieleni tych pomidorów. Jaki to man- mankament mi się przydarzył z tą właśnie soczystą yy, zielenią tych liści. Papryczki, o, to są papryki, słuchajcie, yy, pobrane z moich papryk. A yy, w zeszłym roku, w zeszłym roku kupiłam po prostu w sklepie paprykę, taką, wiecie, tą długą, taką, taką długą, słodką, czerwoną paprykę. No, no przepyszne z papryki, yy, słuchajcie. I pobrałam właśnie z nich nasionka, wysiałam, wysiałam sobie te nasionka i naprawdę, naprawdę byłam yy, no bardzo mocno zdumiona plonem tych moich papryk. Ja je posadziłam w woreczkach i zaniosłam na daszek kuchni ogrodowej. Tak obrodziły, że po prostu aż podpórki się połamały pod ciężarem tych papryk. No zobaczymy, co będzie w tym roku.
Tutaj jest, co tam jest? A, majeranek. Tutaj tak majeranek wygląda. No też go trzeba przesadzić, no też go trzeba szybko przesadzić, no bo to tu się wszędzie kończą już składniki pokarmowe dla tych roślin, no i one po prostu muszą być przesadzone. Ale co ja mówiłam? A, no właśnie o tych paprykach. No i zobaczymy, co będzie w tym roku, czy, czy też tak będą owocować. No mam nadzieję, że tak. No, no zobaczymy, to się okaże. A tu, kochani, wysiała mi się sałata ozdobna, ponieważ postawiłam w szklarni na zimę donicę z kapustą ozdobną. Bardzo ładnie w styczniu, w lutym jeszcze wyglądała. Zrzuciła nasionka, no i zrobiło mi się takie coś. Zrobiło mi się takie coś, słuchajcie. No trzeba to szybko stąd zabierać, bo tu będą pomidory rosły. Tak pomału, sukcesywnie pikuję tą kapustę, no bo znajomi chcieli. No roboty mam trochę więcej, takiej, wiecie, niezaplanowanej. No ale cóż zrobić, takie życie ogrodnika. Każdej roślinki mi szkoda, każdej y, sadzonki mi szkoda, więc postaram się to wszystko zabrać i poprzekładać w doniczki i po prostu porozdawać, tak. A tu jeszcze zobaczcie, mam w woreczkach posadzone ziemniaczki. Tak wiecie, po dwa, po trzy, więcej nie, nie kładłam y, do tych worków. Y, Tam w tym ostatnim jest pietruszka, a w tych trzech woreczkach są ziemniaki. I trzy już też obsadziłam, bardzo ładnie mi rosną, stoją na daszku kuchni ogrodowej. Te też jak tylko wykiełkują, to po prostu y, zabiorę je stąd i wyniosę, no bo one tu nie będą stały, no bo wiadomo, tutaj będą rosły pomidory, tak? No i kochani, miałam wam powiedzieć, jaki to mankament mi się właśnie przydarzył z tą soczystą zielenią yy, liści na tych moich pomidorach. Pokażę wam tu na takim przykładzie. O, zobaczcie. Widzicie, co to jest? Wiecie, co to jest? To jest, kochani, chloroza. Ja podejrzewam, że to jest chloroza y, magnezowa. A dlaczego ta chloroza tutaj wystąpiła? Y, no więc słuchajcie, miałam takie zdarzenie, że jak podlewałam y, wszystkie swoje pomidory, wszystkie podlałam, a tak było, wiecie, był tak dosyć taki ciepły, słoneczny dzień. Wszystkie podlałam, prócz tam kilku pomidorów na jakby połowie parapetu, bo, bo przy, na oknie, przy oknie, tak, no bo zadzwonił telefon, ja poszłam, odebrałam, porozmawiałam, później czymś się tam zajęłam, wydawało mi się, że ja wszystkie pomidory podlałam odpowiednio.
A wcale tak nie było, no bo zapomniałam, słuchajcie, zapomniałam. I same pomidory, kochani, nie zwiędły, tylko po jakimś czasie właśnie objawiło to się takim czymś. Więc wiecie, ja nie jestem fanką e, przesuszania pomidorów i, i takiego, no, takiego stereotypu, że żeby nie przelewać swoich pomidorów, niech on sobie szuka wody, no bo, no bo niech on wykształca ten system korzeniowy. No sami widzieliście, <laughs> ja podlewam swoje pomidory regularnie. No i tak wygląda ten system korzeniowy. No dla mnie to jest no, no jakaś, jakaś po prostu no, bzdura, żeby przesuszać swoje pomidory. No przecież, no jak możemy przesuszać swoje pomidory i wtedy one się wzmacniają? No ja rozumiem, ja słuchajcie, rozumiem w gruncie, w gruncie, no bo w gruncie jest dosyć sporo składników odżywczych. Zawsze jakaś tam wilgoć sobie znajdą, tak? No ale nie w takich pojemnikach, no, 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 no. No jak one mają szukać tej wody w tych pojemnikach? Jak mają szukać tej wody w pojemnikach, jak my im tej wody nie damy, to one jej po prostu nie znajdą. No wiadomo, nie, przewa- nie przelewamy, nie, nie stawiamy pomidorów w błocie, ale one muszą być regularnie podlewane, bo no, na tym moim przykładzie właśnie zrobiło się takie coś, właśnie zrobiła się ta chloroza, dlatego że pomidor był w dużej fazie wzrostu już, tak, on sobie rósł, pobierał, pobierał te składniki pokarmowe takie, jakie miał dostępne, no i nagle zostało to zahamowane. I słuchajcie, mi tak się wydaje, że to się zrobiło od tego, dlatego że żaden inny pomidor nie dostał tej chlorozy, tylko właśnie te pomidory, które no jakby nie zostały wtedy podlane, tak? No i, i może bym tak, słuchajcie, nie mówiła, ani nie twierdziła, ale taka sytuacja y, właśnie y, powtórzyła mi się drugi raz w szklarni, gdzie też część pomidorów podlałam, część po prostu nie podlałam i też, zobaczcie, tutaj też jest widać, on już bardzo ładnie y, dochodzi do siebie. O, już się ładnie zieleni i ta sama sytuacja się przydarzyła właśnie na innym, na jakby na innej odmianie tych pomidorów. No bo sobie jeszcze tak pomyślałam, wiecie, że też może zależy od odmiany. Nie. Myślałam też, że może jakieś moje nasionka są chore czy coś, bo, no bo akurat na tych pierwszych, co właśnie ta chloroza się pojawiła, to, to, to były nasionka pobrane z moich pomidorów i ja wysiewałam, ale nie, taka sama sytuacja mi się przydarzyła na nasionach kupnych i właśnie na tych pomidorach, których nie podlałam. Dlatego tak śmiem twierdzić, że właśnie tak jest. I tu też, kochani, o, pokażę Wam. Wsadziłam do gruntu, nie przebierałam. Zrobiłam doświadczenie, zobaczyć, jak one będą, słuchajcie, sobie właśnie w tym gruncie radzić z tą chlorozą. No i ten, ten już bardzo ładnie wygląda.
Bardzo ładnie już wygląda, dochodzi do siebie, widzę. Ten tutaj no nieco gorzej, ale ten naprawdę miał bardzo mocno postępującą chlorozę. I widzę, że też już listki się zaczynają wybarwiać. No zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało. Tu następny też, o, też zobaczcie, też jest z tą chlorozą i też już widzę, że powolutku ta chloroza zaczyna zanikać. Ja sadzę tak po dwa pomidorki jakby w rządku tego samego rodzaju, no właśnie, żeby zobaczyć, jak one się zachowują. A tutaj, tu kochani, to jest roszpunka, ona sobie tu się sama wysiała, przyniosłam <laughs> widocznie z kompostem, rośnie sobie, kwitnie i niech sobie kwitnie, wyda nasionka i pewnie znowu się sama rozsieje. No to więc, nie wiem, sami ocencie, napiszcie mi w komentarzach, co myślicie właśnie o tym y, takim przesuszaniu tych pomidorów. No, tak jak powiedziałam, no w gruncie, w gruncie możemy podlać raz na jakiś czas i on zawsze tą wilgoć no, będzie miał. No, normalne to jest, no bo tu jest dużo ziemi, dużo gleby, więc on gdzieś tam zawsze sobie, zawsze te składniki pokarmowe i tą wodę y, znajdzie. No w skrajnych przypadkach, jakbyśmy w ogóle nie podlewali, no to no i w takich przypadkach może też dostać tej chlorozy lub jakbyśmy nawet przelewali, słuchajcie, przelewali te pomidory i one by stały w wodzie, to też takie pomidorki mogą nam zachorować na chlorozę, ale w zasadzie chloroza to nie jest żadna choroba, to nie jest zaraź-, zaraźliwe. Jeżeli w czas zareagujemy, to normalnie, słuchajcie, uratujemy swoje pomidory. Jeżeli nie pomoże y, posadzenie do gruntu i systematyczne podlewanie i dodawanie właśnie składników odżywczych y, naturalnych do, do tych pojemniczków, do doniczek, no to y, poszukam, poszukam y, jakiegoś naturalnego oprysku i po prostu zrobię dolistny oprysk. No ale jak na ten moment to ja się za bardzo nie przejmuję, ponieważ tych pomidorów mam około trzystu sadzonek, więc co ma być, to będzie. No, to chyba wszystko, kochani, na dzisiaj. Rozgadałam się strasznie. No ale wiecie, chciałam jakoś to krócej, no ale no, no nie, nie umiałam tego krócej <laughs> wam wszystkiego opowiedzieć. Więc jak zwykle życzę, kochani, wszystkiego co najlepsze, udanych upraw, udanych plonów. Pa!